Witajcie, witajcie w luźnym let's playu. I dzisiaj na tacę włożymy tutaj Minecrafta. Będziemy grać Minecrafta. Więc tak. Ogólnie sytuacja wygląda następująco. Wpisujemy w Google Minecraft i tutaj dostajemy taką łapkę, tak? I patrzcie to. Trochę głośno, ale mamy ogólnie taki świat, tak? Ja to mam trochę ściszę. Dobra. I teraz tak. I teraz to możemy wykopać. I dzisiejszym naszym zadaniem jest wykopanie całego tutaj tego świata. Tak, dzisiaj skopiemy cały świat. Patrzcie, tutaj mamy już kill off. Tutaj mamy tutaj nawet ile wykopaliśmy rzeczy. Jest bardzo fajnie. Dobra. O, tu się nie da tego kopać, nie wiem czemu. Ogólnie to polecam każdemu tą grę. Jest mega, mega luźna. Taka do pogrania. Nie wiem, czy od tego do góry nie mogę niszczyć. No dobra, nieważne. Okej. <clears throat> Pyk, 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 pyk. Bo ja też u mnie takie głośne jest, to ściszę trochę w słuchawkach. Dobra. No i to kontynuując. Tutaj możemy wykopać. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. To też? No nie, no chyba nie. Patrzcie to. Ile tego? No bez jaj. No to wykopiemy. No patrzcie, to jest ciekawe, to jest Nether, tu już jest End, tutaj jakaś pustynia. Minecraft YouTube. Co się wydaje, że to jest takie... Ale nie wiem, zobaczymy. No tak, to jest na przykład, nie, prawie to samo co to. To ciekawe. <laughs> O, nie mogę tego kliknąć. No dobra, to mam takie coś, a tu jeszcze. Raczej nie będziemy tego wszystkiego tutaj kopać, ale bym chciał zobaczyć, czy to się da wykopać. Da się wykopać. O, tam za tym coś jest. Zobaczmy, co to jest. Jaskinia. To ciekawe. To ciekawe, że teraz kilofem możemy wszystko szybko wykopać. O. Niby tak. O, a tego na przykład nie można wykopać. Tego też nie.
Dobra. Jestem ciekawy, co to jest. Nic takiego. To jest taki end. To jest w sumie chyba to samo nawet. To jest nether. Oh yeah. Może bedrock wykopać? Nie. Powiem tak, ciekawe bardzo. Nie wiem, kiedy oni to dodali w sumie. Uuu, diamenty, kilo przeklęty. Patrz, i teraz mam taki. Nie zbieram na tego, netherowy. Tak? Nie. Nie wiem. Zbieram tego najlepszego kilofa i piosenka się skończyła. Tego najlepszego kilofa zbieram i chyba skończymy ten przecudowny gameplay. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie drugi odcinek. To nagram, jak wykupuję tym razem całą mapę, a nie tylko połowę. O, patrzcie, tutaj na przykład takie rzeczy się dzieją. Fajne. Że kwiaty wykopać możemy. A, no to tutaj kwiaty wykopać, dobra. Nie wiem do końca, ile musimy mieć punktów, żeby zdobyć najwięcej tych najlepszego kilofa. Co to jest, kurde, patrzcie. Jakieś dziwne. O, jeszcze planki można usunąć, dobrze, dobrze. To usuniemy. Dobra. O, to też, dobra. Bo raczej się da. Dobra, widzimy się po cięciu, jak będę to robił i będę kopał. Tak. Witajcie, witajcie widzowie. Upgrade. Tutaj mamy, znaczy update. Mamy tutaj tego pikaksa nowego i ogólnie netherowego. Neterytu, no, z neterytu. I tutaj mamy neteryt? Nie, nie pamiętam tego. No i tutaj mamy, ile wykopałem już. Około, no bo ja tam trochę już pokopałem nim. Tam z dwa bloki. I tak kopię tutaj. Więc do zobaczenia znowu po cięciu. Widzimy się już przy ostatnim, bo już dużo zrobiłem. No.
<clears throat> Dobrze, widzowie. Ogólnie tutaj też mamy wykopane. Czemu to są? Coś mi się przewidziało chyba. A, tutaj jeszcze, dobra. Chciałem powiedzieć, że mamy już skończone. Chyba tutaj jeszcze jeden, dobra. No, i mamy już skończone, tutaj, no, ostatni został. Tutaj proszę zobaczyć, tutaj wszystko jest zrobione. Tutaj tego nie możemy zniszczyć. Więc tutaj wszystko jest zrobione już. To, co nie mogłem zniszczyć, to po prostu klikałem. O, czy coś o, dobra. No. No i teraz jest wszystko już skończone. Dobra. No to zacznijmy to wykopywać. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Chyba nic. Patrzę na Endermana. No dobra. To było tyle z dzisiejszego odcinka. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Yo! To jeszcze możemy kliknąć takie coś. O kurde, bomba!